Gliwicka Wyższa Szkoła Przedsiębiorczości. Projekt Twojej kariery.
Przed kilkunastu laty na spotkaniach z młodymi ludźmi często słyszeliśmy, że chcieliby mieć możliwość studiowania w Gliwicach na miejscu kierunków nietechnicznych, będących uzupełnieniem oferty Politechniki Śląskiej. Nasza szkoła powstała właśnie w wyniku realizacji tych próśb młodych ludzi. Oferujemy przedmioty, zajęcia związane wprost z przedsiębiorczością, które pozwolą młodym ludziom po skończeniu studiów w naszej szkole odnaleźć się na rynku pracy, także poprzez zakładanie własnych firm.
Wydział Nauk Humanistyczno-Społecznych prowadzi aktualnie dwa kierunki. Na tych dwóch kierunkach prowadzimy dziesięć specjalności, z czego cztery specjalności na kierunku pedagogika i to jest specjalność nauczycielska, doradztwo zawodowe, pedagogika opiekuńczo-resocjalizacyjna oraz pedagogika społeczna z elementami prewencji. Na kierunku filologia mamy aktualnie sześć specjalności w języku rosyjskim i w języku angielskim dotyczący kształcenia w języku biznesu, w turystyce i w mediach.
Na Wydziale Nauk Ekonomicznych prowadzimy kształcenie na dwóch kierunkach: ekonomii oraz finansach i rachunkowości. Na ekonomii kształcimy w sześciu specjalnościach, między innymi na dystrybucji i handlu na rynkach krajowych i zagranicznych, ekonomii menedżerskiej oraz ekonomii psychologicznej. W przypadku kierunku finanse i rachunkowość prowadzimy kształcenie na specjalności rachunkowość i finanse i inwestycje.
Gliwicka Wyższa Szkoła Przedsiębiorczości oferuje także dwadzieścia sześć kierunków studiów podyplomowych.
Studia podyplomowe prowadzone są przez praktyków, którzy posiadają stały kontakt z biznesem, prowadzone są w formie warsztatowej oraz studium przypadku, dlatego nasi absolwenci posiadają szeroką wiedzę oraz praktyczne umiejętności.
Gliwicka Wyższa Szkoła Przedsiębiorczości. Projekt Twojej kariery. w w w kropka g w s p kropka gliwice kropka p l.